Друзья, всем привет. Dzisiaj obiecany update, aktualizacja odnośnie e, sprzętu pływającego, czyli kajaczka itiwit trzy z Decathlonu. Kajak, jak wiecie, kupiłem w grudniu. Na wodę pierwszy raz zleciał w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No i od tego czasu dosyć regularnie, praktycznie co weekend, e, bliższe i dalsze, bliższe i dalsze, nie wiem jak to nazwać, przejażdżki kajakiem uprawiamy sobie z żoną. Pływamy głównie po Raduni, tu w okolicach elektrowni, elektrowni wodnych, no, na trasie od Pruszcza Gdańskiego do, do elektrowni w Straszynie. Tu najczęściej, bo mamy najbliżej i, i tak jakoś najlepszy dojazd i e, no od jak jesteśmy weekendy na miejscu w Gdańsku, no to, to tutaj sobie pływamy. Miałem go też na jeziorze, miałem go też na innej rzece, ale ogólnie wszystkie rzeki są raczej spokojne, takie jak Radunia. I właśnie kilka, kilka słów takich aktualizacji odnośnie kajaka. Zacznę od wioseł. Wiosła mam też itiwit. To są wiosła te najdłuższe, dwieście trzydzieści pięć centymetrów, które są dostępne. Mam je rozłożone na maksa, to jest taki punkt już stop i do tego punktu mam je rozłożone i one są za krótkie. Powinny mieć co najmniej jeszcze dziesięć centymetrów, żeby zwłaszcza osoba, która jest z tyłu, żeby mogła swobodnie, swobodnie wiosłować, bo tak podczas wiosłowania obcieram cały czas o, o boki kajaka, chlapię do tego kajaka. No tu jeszcze na razie nic nie widać, żeby coś się działo. Natomiast boję się, że ten materiał w końcu się kiedyś podda i, i go tutaj przetrę. Także no, Decathlon powinien jakoś to przemyśleć i dać dłuższe wiosła. dziesięć centymetrów byłoby idealnie, bo te wiosła są naprawdę super i fajnie się odpychają w wodzie. Natomiast no, są po prostu za krótkie do tego kajaka. Z przodu nie jest jeszcze tak źle, bo jak z przodu widzicie, jednak ten kajak jest zwężony i tam już jest ok. Ta, ta szerokość jest w miarę optymalna. Natomiast tutaj z tyłu nie. To jest, to jest jakby do przemyślenia. Muszę coś wymyślić, może gdzieś dostanę. Widziałem w Julii chyba, yy, chyba dłuższe wiosła. Zobaczymy, jak one się będą spisywać i myślę, że je kupię. Co do reszty. Kajaczek jest bardzo fajny, bardzo stabilny na wodzie przede wszystkim. Naprawdę trudno go przewrócić i nawet wsiadając, wysiadając tego kajaka w dwie osoby, czy, czy samodzielnie, no Zaraz o, wiosło tak wezmę, żeby nie chlapało. Tak jak widzicie, on jest naprawdę mega, mega stabilny i, e, no i naprawdę ciężko jest tutaj. I całe szczęście, że ciężko się przewrócić. Czekajcie, obrócę się od słońca. Teraz lepiej. Ot tak, także jest, jest bardzo stabilny. Pompuje się go bardzo szybko, to już pokazywałem w, w jednym z pierwszych filmików na jego temat. Pompuje się go szybko. Optymalnie kajak najlepiej idzie po wodzie, najlepiej się ślizga, kiedy jest, no, według tej pompki dekatlonowskiej, nie wiem na ile ona jest dokładna, ale według jej manometru te półtora P S I czy półtora bara, to, to chyba w barach jest. W każdym razie na półtora na skali wtedy ten kajak idzie najlepiej na wodzie, najlepszy ślizg wchodzi, o ile to można nazwać ślizgiem oczywiście, zaraz mnie tu motorowodniacy zjadą, ale w każdym razie no, najlepiej ten kajak po wodzie wtedy się porusza, jeżeli jest właśnie w granicach tych półtora. Trzeba też pamiętać o tym, że na słońcu no, rośnie objętość powietrza, które jest w, w tych komorach, więc jeżeli pływacie na dużym słońcu, to lepiej troszeczkę nie dopompować, bo ten kajak napuchnie. Jakby to nie brzmiało, tak właśnie się stanie, czyli, czyli zwiększy się objętość tego powietrza w, w tych, tych komorach i, no, i można sobie zrobić, może nie krzywdę, ale no, yy, widziałem taki kajak, ktoś przewoził na dachu, rozłożony, znaczy nadmuchany i rozłożony na dachu na kamperze i po prostu no, był, te, te, te balony były tak grube, tak mocno na, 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 nabuzowane, że to ewidentnie to powietrze po prostu się rozszerza w wyniku temperatury i, no i na pewno dobrze to nie wpływa na kajak. Siedzenia mogłyby być wygodniejsze, no są jakie są. Nie jest to jakieś bardzo źle, da się, natomiast no to podparcie pleców jest dosyć słabe. Nie wiem, jakieś inne rozwiązanie pewnie, nie wiem, czy to się w ogóle da co innego zrobić, ale no mówię, nie jest najgorzej, ale tam trzy godziny, cztery na wodzie, yy, czuć to już w plecach. Czuć to już w plecach i no i też to by mogło być troszeczkę inaczej rozwiązane, ale szczerze nie mam zielonego pojęcia jak. Co jeszcze? No, temat, który jest naj, najczęściej poruszany, czyli suszenie. Suszenie tego to jest, no jest to może nie udręka, ale jest to wyzwanie. Trzeba wszystko rozebrać, wyciągnąć wszystkie pływaki, najlepiej rozłożyć to wszystko gdzieś na słońcu, na balkonie, na, na trawie, gdziekolwiek po prostu porozkładać, no i po prostu suszyć. Jest to kilka ładnych godzin suszenia tego kajaczka. Jeżeli tego się nie zrobi, no to niestety dostanie się pleśń, jeżeli zostanie wilgoć, będzie śmierdział, będzie gnił, więc trzeba o to zadbać i go na bieżąco, na bieżąco, bezpośrednio i go bezpośrednio po, po wyprawie, po, po pływaniu po prostu porządnie wysuszyć i wtedy z tym nie ma najmniejszego problemu. Po kilku razach to dochodzi się do dużej wprawy i I to suszenie nie jest już tak upierdliwe. Pierwsze dwa, trzy razy, no to no wiadomo. Do wszystkiego trzeba dojść, do wszystkiego trzeba się wprawić i przyzwyczaić. Jakiś wielkich wad tego kajaka nie widzę, naprawdę. Na pewno nie pływa się tak łatwo i tak lekko jak kajakiem plastikowym. Problemy są przy przenoskach, jakichś, nie przy przenoskach, a przenoski są łatwiejsze, bo jest lżejszy, natomiast przy jakichś zwałach gdzieś leży konar, który trzeba pokonać, no często, gęsto trzeba po prostu zrobić abortaż, <laughs> wysiąść z, wysiąść z kajaka i po prostu go przenieść nad tym. Jak jest płytko, to pół biedy, no jak jest głęboko, robi się problem, trzeba gdzieś dobinąć, dobić do brzegu i tego. Nie da się, że tak powiem, z rozpędu pokonać tego typu rzeczy i no i na to trzeba uważać, o tym trzeba pamiętać. Szczerze więcej nie pamiętam, co mógłbym jeszcze. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to, to śmiało mi napiszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć, jeżeli cokolwiek więcej mogę o tym kajaku powiedzieć. Na wodzie był już kilkanaście razy, nic się absolutnie nie rozszczelniło, bo też mi tam w komentarzach różni ludzie piszą, że się rozszczelnia, że się robią jakieś problemy z, z tymi komorami. No kurczę, nic. No, jeżeli się dba o to, żeby to ciśnienie było prawidłowe, to się nic z tym kompletnie nie dzieje. Także tak to wygląda. Dzień dobry. Tak więc, tak jak mówiłem, ja kajak mogę tylko i wyłącznie polecić. Wiem, że są osoby, które narzekają, są osoby, które mówią o tym, że tylko gumoteks. No spoko, pewnie też bym chciał gumoteksa, nie stać mnie na gumoteksa, kosztuje tam koło czwórki najtańszy model, no, są pieniądze po prostu abstrakcyjne dla mnie, żeby wydać, wydać to na kajak, po prostu nie, nie, nie kupię, nie wydam, bo mnie nie stać i poza tym uważam, że, że to jednak jest przegięcie, jeśli się pływa rekreacyjnie. To jest kajak typowo rekreacyjny do popływania po, po stojącej wodzie, po jakiejś tam rzece typu Radunia na tych odcinkach dolnych, gdzie, gdzie już nie ma takich zwałów, nie ma, nie ma jakichś trudnych, y, trudnych miejsc, bardzo bystrzy i tym podobnych rzeczy. Y, choć też i ludzie pływają po, po, po dużo, y, po dużo bystrzejszych rzekach. Y, od, ja kupowałem to z taką świadomością, że chcę pływać raczej po spokojnych wodach, po jeziorkach, po górskich jeziorach, y, no w jakichś fajnych miejscach, które można zobaczyć po prostu z wody, czysto turystycznie. Nie jestem kajakarzem, wyczynowcem, więc nie widzę potrzeby kupować gumoteksa za gruby hajs, którego też użyję no, kilkanaście razy w roku, tak, tak jak ten kajak. Ten też kosztuje dużo, bo no, z wiosłami tysiąc pięćset złotych to wychodzi, więc to już jest naprawdę bardzo duży wydatek, a, a co dopiero wydawać cztery tysiące i więcej. To chyba tyle. Na tym skończę ten krótki filmik. A nie, jeszcze wam pokażę moją kamizelkę, bo pytacie o kamizelkę, także dobiję do brzegu, zdejmę ją i wam pokażę i troszkę po niej popowiadam.
Kamizelka jest to e, oczywiście rzecz z AliExpress, jak wszystko u mnie. E, chiński wyrób. E, firmy nie wiem jakiej. Wkleję wam link na dole do, do tej kamizelki, gdzie ją kupiłem. Kamizelka jest bardzo fajna, jest bardzo lekka, ma duże wycięcia na ma duże wycięcia tutaj na ramiona, na plecach. Nie przeszkadza absolutnie, jeśli chodzi o opływanie kajakiem. Tak samo spore wycięcia są w tej stronie. Ma cztery duże kieszenie. One oczywiście nie są wodoodporne, tak? Trzeba o tym pamiętać, ale są spore. Ma na wyposażeniu oczywiście tam gwizdek ratunkowy. Te kieszenie, mówię, są naprawdę pojemne. Plus jest jeszcze taka kieszeń, kieszeń zasialana, scyzoryk, nóż i tym podobne. Jest kieszeń wewnętrzna na jakiś tam telefon. Jest tutaj też kolejna duża wewnętrzna kieszeń. Dodatkowo ma odpinany kołnierz. Ten kołnierz jeszcze jest też, że tak powiem, z pianki twardy. I jeszcze jest wyposażony ten kołnierz w kaptur. Kołnierza w tej chwili po prostu nie noszę, ale jak na jakieś, że tak powiem, sporty motorowodne, to jak najbardziej ten kołnierz warto mieć i, i też dodatkowo mówię, jest, jest kaptur. Na bokach ma ściągacze, dosyć fajne takie z gumą szytą. Oczywiście zapinana jest zamkiem, zamek plastikowy, nie jest wysoko zapinana, także to też jest fajne, bo, bo też nie krępuje tak ruchów. Jest też oczywiście pasek, że tak powiem, pod jajka, <laughs> żeby sobie spiąć. Także no kurczę, jest naprawdę fajna. Dodatkowo jeszcze można pływaki oczywiście wyciągnąć i kamizelkę sobie wyprać, także to też jest, też jest super. Pływaki są jakieś tu Spartan, już ich gdzieś kiedyś widziałem, ale no to też jest po prostu jakiś chiński wyrób albo, albo kopia. W każdym razie kamizelkę naprawdę bardzo, bardzo polecam. Ma elementy odblaskowe jeszcze też, także to też ważne, e, szczególnie gdzieś tam na morzu. E, to te odblaski wieczorową porą na pewno się w razie W przydadzą. Także no mówię, kamizelka jest naprawdę świetna, bardzo, bardzo ją polecam. Kosztuje jakieś grosze, bo sześćdziesiąt złotych za nią dałem, coś, coś koło tego. Mówię, wkleję wam link do aukcji, znaczy do oferty na AliExpress, gdzie tą kamizelkę Chińczyk sprzedaje. Ja kupiłem rozmiar dwa X L, mam sto osiemdziesiąt centymetrów, jakieś dziewięćdziesiąt kilo wagi, jest idealna na mnie. Także trzeba troszeczkę rozmiary brać poprawkę na rozmiary, bo to są rozmiary po prostu chińskie. U nas normalnie to pewnie jest L K, między L a X L. Natomiast tutaj trzeba było od Chińczyka kupić dwa X, żeby to było, żeby to było optymalne. To tyle.
Yy, tak jak powiedziałem, jeżeli jeszcze jakieś pytania odnośnie kajaka, yy, śmiało zadawajcie w komentarzach. Ja bardzo, bardzo polecam i przypominam, że nie jest to materiał w żaden sposób sponsorowany przez Decathlon. Kupiłem to za własne ruble. Nikt mi za ten, za ten materiał nie zapłacił. Są to wszystko i wyłącznie, tylko i wyłącznie moje przemyślenia po kilku miesiącach pływania tym kajaczkiem. Пока, друзья, пока.